Cały mecz napieprza! To są nasze panie!
I piłka jest w powietrzu. Zawodnik z numerem pierwszym ładnie manewruje między... Jednak został zatrzymany na 35 yardzie. I mamy pierwszą próbę, 10 yardów do zdobycia. Piłkę zachowuje rozgrywający Seahawks Gdynia. Próbuje znaleźć swoich receiverów, jednak się nie udało wyrzucić piłki. W tym momencie Seahawks Gdynia zostali cofnięci o 3 yardy. Przepraszam, 5 yardów, także druga próba i 15 yardów do przejścia. Mick Brown oddaje piłkę do Angelo Pisa, jednak nie udaje się zdobyć zbyt wielu yardów. Także mamy trzecią próbę i 11 yardów do przejścia.
Tylko zwycięstwo! Lowlanders, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Lowlanders, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Lowlanders, tylko zwycięstwo!
Szuka skrzydłowych. Jednak nie udało się złapać piłki przez Angelo Kisa. Seahawksi mają czwartą próbę. I w tym momencie wychodzi formacja specjalna. Będzie odkopnięcie. Returnerem w drużynie Primacol Lowlanders Białystok jest zawodnik z numerem 7, Javontes Blackmon. Jakieś flagi na boisku, mamy przewinienie.
Przed akcją false start, numer 5 w drużynie ataku, 5 yardów kary, wciąż czwarta próba.
Mamy drobną pomyłkę w formacji specjalnej Seahawks Gdynia. False start, zawodnicy zostali cofnięci o 5 yardów. Czwarta próba i mamy punt. Piłka została przerzucona. Zawodnik próbuje uciekać, znaleźć miejsce, żeby wybiec z endzone'u. Jednak zostaje powalony. Bardzo ładna akcja. Zawodnik z numerem 86, Kate Kofer, powstrzymuje drużynę Seahawks Gdynia. I Lowlanders Białystok znajduje się w tym momencie na piątym yardzie drużyny Seahawks Gdynia. Bardzo nieudana była ta zagrywka w drużynie Seahawks Gdynia. Rezultatem akcji drużyna Lowlanders znajduje się 5 yardów przed endzonem, także bardzo niemało, bardzo niewiele im zostało do tego, żeby zdobyć przyłożenie. Zobaczmy, co pokaże formacja ofensywna Lowlanders Białystok. Mamy flagę na boisku.
Opóźnianie gry w drużynie ataku, 5 yardów kary, wciąż pierwsza próba.
Mamy dużo emocji na boisku. Kara dla drużyny Lowlanders. Zostali cofnięci 5 yardów, także mamy powtórzenie pierwszej próby i 10 yardów do przejścia.
Jabari Harris próbuje coś zatańczyć, jednak nie udaje się. Zawodnicy z Seahawks Gdynia znacznie cofnęli drużynę Lowlanders Białystok. I w tym momencie Lowlanders jest na 27 yardzie i mają drugą próbę do przejścia. Bardzo ładne zagranie zawodników Seahawks. Linia defensywna idealnie zrobiła presję na zawodniku z numerem pierwszym, Jabarim Harrisie. I znowu zostali cofnięci o kolejne yardy. W tym momencie piłkę mamy na 36 yardzie i trzecia próba. Dalekie podanie, jednak jest niekompletne. Adresowane było do Devonteza Blackmona, jednak piłka nie została rzucona precyzyjnie. Mamy w tym momencie czwartą próbę i 36 yard. Na boisko wychodzi formacja specjalna. Także mamy odkopnięcie. Piłka mocno kopnięta w górę. Ląduje w endzonie. Mamy touchback. Także formacja ofensywna Seahawks Gdynia wychodzi na boisko i zaczyna ze swojego 20 yardu. Mamy pierwszą próbę.
Nie wiem.
Jakaś pomyłka jest, także rozgrywający Seahawks Gdynia powstrzymany. Na razie zarówno dla Lowlanders, jak i dla Seahawks Gdynia nie udają się te akcje ofensywne. Linia defensywna obydwu drużyn świetnie sobie radzi, powstrzymuje rozgrywającego. Druga próba i 15 yardów do przejścia. Rozgrywający Seahawks szuka swojego receivera, podaje do zawodnika z numerem 15, jednak został powstrzymany Jakub Leszczyński. Mamy trzecią próbę i 2 yardy do przejścia. Warto przypomnieć, że Seahawks Gdynia jest to mistrz Polski z zeszłego roku, także mamy bardzo ciężkiego przeciwnika w Białymstoku. Rozgrywający zatrzymuje piłkę, udaje mu się zdobyć pierwszą próbę. Także mamy pierwszą próbę, 10 yardów do przejścia i jesteśmy na 37 yardzie. Oj, falstart. Falstart w drużynie ataku. 5 yardów kary. Posłuchajmy, co sędzia powie.
Przed akcją false start numer 23 w drużynie ataku, 5 yardów kary, wciąż pierwsza próba.
Tak jest, pierwsza próba, 15 yardów do przejścia.
Oddanie piłki do Angelo Pisa z numerem drugim. Udało mu się zdobyć 7 yardów. Także mamy drugą próbę i 8 yardów do przejścia. Piłka jest rzucona, jednak została zbita przez zawodnika z numerem 67 Damiana Wesołowskiego. Także ładnie zatrzymał podanie i rezultatem akcji jest trzecia próba i 8 yardów do przejścia. Dalekie podanie, jednak niekompletne, adresowane do zawodnika.
Bo to najlepszych kibiców ma Lowlanders Białystok, a reszta ni hu. Bo to najlepszych kibiców ma Lowlanders Białystok, a reszta ni hu.
Let's go, offense!
Defense! Defense! Defense!
Let's go, offense!
Defense! Offense! Defense! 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 Trzymaj! Trzymaj!
Let's go, War!
O, mieliśmy małą awarię, nie było prądu, także już wracamy na boisko, dużo się działo. Mamy drugą próbę i 16 yardów do przejścia. Jabari Harris zachował piłkę, próbuje zdobyć jak najwięcej yardów. Jest trzecia próba, 11 yardów do przejścia. Świetnie, linia defensywna Seahawks Gdynia robi presję na rozgrywającym Jabari Harrisie. Alex Allen zachowuje piłkę. Zdobywa 2 yardy. Także mamy czwartą próbę. Czwarta próba i 8 yardów do przejścia. Jeżeli w tej akcji drużynie Lowlanders nie uda się przejść tego drugiego znacznika, nie uda się zdobyć 8 yardów, automatycznie piłkę będą mieli w swoim posiadaniu zawodnicy z drużyny Seahawks. Także dość ważna jest ta akcja. O, mało brakowało. Zawodnik z numerem 99, skrzydłowy Lowlanders Białystok, Bartosz Głowacki, złapałby tą piłkę i mógłby zdobyć przyłożenie dla drużyny Lowlanders. Rezultatem akcji jest pierwsza próba, piłka w posiadaniu drużyny Seahawks. Pierwsza próba i 10 yardów do przejścia.
Jak widać, na razie ani zawodnicy Seahawks, ani zawodnicy Lowlanders nie mogą znaleźć sposobu na zdobycie przyłożenia. Bardzo ładny bieg zawodnika z numerem drugim, Angelo Pisa. Zdobywa pierwszą próbę. Drużyna Seahawks automatycznie ma pierwszą próbę i 10 yardów do przejścia. Znowu piłkę dostaje Angelo Peace z numerem drugim. I zostaje wypchnięty na sideline. Udało się zdobyć tylko jeden yard. Także jest druga próba, 9 yardów do przejścia.
Let's go! Let's go offense! Let's go! Let's go offense! Let's go! Let's go offense! Let's go!
Nick Brown daje piłkę dla Angelo Pisa już trzeci raz z rzędu. Udaje się zdobyć jakieś 5 yardów, także mamy trzecią próbę i 4 yardy do przejścia.
Let's go, D! Guys, remember, listen, listen. Let's go! Remember to finish plays. Don't bring them down. Keep blocking.
Mamy 2 minuty do końca pierwszej kwarty. Nick Brown podaje piłkę do zawodnika z numerem 89, Pawła Fabicha, który zdobywa 15 yardów. Automatycznie pierwsza próba, 10 yardów do przejścia dla drużyny Seahawks. Drużyna Seahawks coraz bardziej zbliża się do pola punktowego Lowlanders Białystok. Oddanie piłki dla Angelo Pisa, który znowu zdobywa pierwszą próbę.
Widać, że po kilku nieudanych akcjach ofensywnych ze strony Seahawks drużyna nam się rozkręciła i zdobywa pierwsze próby, jedną za drugą. Także już są w red zone. Zostało im 18 yardów do zdobycia przyłożenia. Piłka jest rzucona. Podanie jest kompletne do zawodnika z numerem 18, Jakuba Nowackiego. Udaje się zdobyć 8 yardów, także mamy drugą próbę i 2 yardy do przejścia. Piłka oddana do Angelo Pisa, jednak zostaje zatrzymany. I mamy trzecią próbę i 2 yardy do przejścia.
Koniec pierwszej kwarty.
Tak, mamy zmianę stron. Zakończyła się pierwsza kwarta.